Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was z Coney Island, z Nowego Jorku. Tutaj z miejsca, do którego bardzo często przychodzę na zachody słońca. No, dzisiaj mamy troszeczkę chmur, ale ogólnie pogoda w Nowym Jorku jest e, e, fajna jak na zimę. Troszeczkę jest e, dzisiaj e, jeszcze ludzi na deptaku. Mamy już godzinę e, za dwadzieścia piątą. W Polsce godzina za dwadzieścia jedenasta, sześć godzin różnicy. No i mamy dzisiaj siódmy dzień wyzwania. Mam nadzieję, że większość z Was zaczęła cokolwiek robić, żeby te zdrowie troszeczkę złapać, żeby zacząć zdrowy styl życia. Przerzucę się na siebie, dam radę. O, tutaj chyba się nie przerzucę na siebie. <laughs> No to nic. Zrobię troszeczkę inny myk. <laughs> A więc dzień dobry, dzień dobry jeszcze raz. Już z tej strony kamery. A więc mój siódmy dzień wyzwania. Wyzwanie nowy rok, zdrowy styl życia, no i przygotowanie do sezonu narciarskiego. Powiem tak. Jutro zrobię wyniki badania mojego, mojej wagi i mojej objętości brzucha. Wrzucę. Będę robił to co siedem dni. Wyjdzie trzy dni. Jutro, za tydzień kolejne. No i jak już będę w Polsce, zrobię kolejny pomiar. Mam nadzieję, że zrobię to na mojej wadze już, która zrobi mój, mi kompletne wyniki, pomiary. Oczywiście wiek metaboliczny i, i inne rzeczy takie jak masa mięśniowa czy zawartość tkanki tłuszczowej. Po siedmiu dniach czuję się bardzo dobrze. Powiem Wam, że pierwszy raz robię takie posiłki monotematyczne. <laughs> Niektórzy komentują, wygląda to nieapetycznie. To po pierwsze ma działać. To po drugie, ja nie jestem restauratorem.
E, I po trzecie, no jak coś będzie ładnie wyglądało, to niekoniecznie będzie zdrowe. I temat zamykam. E, A w skrócie to, to tak jak z tymi pieniędzmi. Oni mają rację, a ja mam pieniądze. Tak samo jest z tym. To może nie wygląda apetycznie. U nich wygląda apetycznie, ale ja mam zdrowie. <laughs> No dobra, ale wracając do tego wyzwania. Czuję się bardzo dobrze na tych posiłkach. Powiem tak. Żadnych dolegliwości, nie wiem, żołądkowych. W ogóle nie mam uczucia głodu. Czuję taką ogólnie energię. Zaoszczędzam w ten sposób też czas na przygotowaniach tych posiłków. Używam mniej oczywiście śmieci, mniej produkuję tych śmieci, bo rzeczywiście nie jem nie to, że więcej, tylko że nie jem różnych innych rzeczy, które są, nie wiem, więcej pakowane. No wydaje mi się, że więcej <laughs> produkowałem więcej śmieci. No bo tutaj tak byłem, tak jak w relacji byłem dzisiaj na przykład na zakupach, także dwa rodzaje ryby kupiłem. <clears throat> Sałatkę taką warzywną i buraczki. I wszystko. Także druga sprawa, oszczędności. Więcej, poprzednio więcej, wydaje mi się, że więcej wydawałem pieniędzy, chociaż też to nie było wcale dużo, no bo, bo aż tak dużo nie jadłem. Ale teraz summa summarum na pewno wydaję mniej. Zrobię troszeczkę wam ładnego widoku. Nie ma zachodu, ale jak to mówią, i tak jest zajebiście. Także tutaj zobaczcie, jest pełno już ludzi. Zawsze tutaj jest pełno ludzi na zachody słońca. Są wędkarze, turyści, z, oczywiście ludzie, którzy tutaj mieszkają, przychodzą się wyciszyć, odpocząć. Może podejdę tam dalej, to zobaczycie, jak to wygląda i będę kontynuował tutaj swoje spostrzeżenia co do, co do wyzwania, co do tego programu, co do tych siedmiu dni. Także naprawdę jest, jest power, <laughs> jest power. Wydaje mi się, że to, że, to, że kulturyści robią formę właśnie końcową na, na ryżu i na kurczaku akurat, to, to nie jest przypadek.
No, pełno, pełno, pełno wędkarzy, także zobaczymy, może coś, może coś uda nam się nakręcić i zobaczyć, jak, jak tutaj, ale no coś, coś jest widocznie, jak, że tak, że tak dużo, dużo wędkarzy dzisiaj. Myślę, że może jakiś sezon się zaczął na jakąś fajną rybkę. No i co? O czym mówiłem? Wytrąciłem się, wytrąciłem się z, z tematu. A jakieś śledzie. Śledziki. Dzisiaj jadłem dwa, dwa posiłki właśnie na, na plaży. I to jest też kolejna fajny, fajna rzecz. Bez kombinowania, bez jakichś cudów. Wystarczy tylko przygotować wcześniej posiłki. No i co? Po prostu przygotowanie dzień wcześniej to połowa sukcesu. Ja, żeby, żeby w ogóle zacząć wyzwanie i już od jakiegoś czasu, od jakiegoś czasu, już od paru ładnych lat, żeby tak zdrowo wprowadzić zdrowy styl życia, swoje posiłki robię i przygotowuję dzień wcześniej. Nic nie, nie wychodzi, nie wychodzi bez, bez wcześniejszych, bez wcześniejszych zakupów, bez wcześniejszego przygotowania. Także to jest bardzo, bardzo ważne we wszystkim. Niezależnie co robimy, czy to są treningi, czy to jest praca, czy to jest rodzina. Zawsze, zawsze trzeba zaplanować, przygotować, zrealizować. Więc e, e, też to robię w naszych e, zasadach, e, żeby, żeby właśnie te pojemniki e, <laughs> napełnić. No to trzeba to wszystko zrobić dzień wcześniej. Także wasze jutro zaczyna się dzisiaj. Także to jest a, dzisiejszy tip. No i co? Ja wracam do domu sobie spacerkiem. Mam stąd półtorej kilometra i <laughs> Także ryba bierze, jest, jest dobrze. No, wędkarzy jest dzisiaj tutaj sporo. To znaczy, że zaczął się sezon prawdopodobnie na rybkę. Szkoda, że nie ma dzisiaj słoneczka. Dzisiaj mam dzień wolny. Normalnie w sobotę chodzę do szkoły, ale mamy teraz przerwę zimową i nowy semestr zaczynamy w lutym. Jutro pracuję na basenie od dziewiątej do drugiej. Jak to można nazwać pracą oczywiście, bo tam czas to po prostu mija mi bardzo szybko. W ciągu tych pięciu godzin mam, w ciągu pięć, pięć i pół godzin mam jedenaście grup. Także fajnie, polubiliśmy się już z dzieciakami. Dzieciaki chętnie przychodzą na moje zajęcia. No i widać różnicę z, z lekcji na lekcję. My prowadzimy akurat akademi-, akademię pływacką według olimpijczyka tutaj amerykańskiego, więc jest to fajnie wszystko poukładane. Odnośnie właśnie tego, <laughs> tego, tego planu i tego, tego właśnie mm, ułożenia. Na basenie również mamy to wszystko zaplanowane i mamy osiem takich leveli podstawowych. Później dzieci przechodzą już do pre-teamu, po czym do swim teamu. <laughs> Także Brighton, basen, na którym pracuję, jest dosyć fajnie przygotowany. Dzieciaki chętnie przychodzą. Zostawiam tutaj Was jeszcze na chwilę, na moment z pięknym widokiem. Ja chwileczkę tu jeszcze posiedzę, pomedytuję. Widzimy się w kolejnym filmie. Jak film Wam się podobał, to łapka do góry. Jak się Wam film nie podobał, to oczywiście w dół. Proszę o przycisk follow, subskrypcję na YouTubie. No i życzę Wam zdrowia, a resztę sobie kombinujcie. Bye!